Uwaga, zły pies. Zły pies, tak. Podwozie do przeglądu. <laughs> No tak. Taka fajna sunia. Taka fajna sunia. Taka sunia fajna. Tak. Piesek łóżkowy. No. Tak jak łóżkowy, tak, suńko. No to. Już ja bym cię tulił, to. Tulił mordę. Tulił, na boksy byśmy się bawili, no. Łapami takimi wielkimi. Miałem wilczycę, to mi okulary pogniotła. Takim jednym trzaskiem. Takim jednym trzaskiem. Palnęła mnie łapą i po okularach. <laughs> Uwierzycie, że to są prawdziwe buty, drewniaki? W tym się chodzi w Holandii. Nieprawdopodobne. Stepować można. Carski Trakt, wyjeżdżam 10 342. Dziękuję pani Eli za wspaniałą gościnę i być może do zobaczenia kiedyś. No tutaj można też przyjechać właśnie w celu wynajęcia sali czy noclegu. Zrobić można imprezę integracyjną, przyjechać sobie na wypoczynek, czy nawet małe wesele i inną biesiadę. Upał zelżał po wczorajszym, także dzisiaj jest już pochmurno, 20 chyba do 22 stopni, także spoko. Tu jest gniazdko z bocianem, tam jeden chodzi, a ja jadę. Wyjąłem pojemnik z kawą z przyczepki i oto co ja widzę, kochana ciocia mi wrzuciła tutaj, o, ciasteczko. Ta ciocia z Białowieży, przy których rozmawialiśmy i śmialiśmy się i wspominaliśmy. Dziękuję ciociu, <laughs> ile radości. Ale będę chrupał, a potem do dentysty. Jakaś wyprana krowa. Ani to łata porządna. Wacze chyba moczone. Śladami prezydenta.
Jednym z warunków, kiedy dotrzesz na miejsce, jest nie tylko pogoda, ale i droga. No po prostu trzeba jechać 3-4 na godzinę. A nawet jak kawałek ci się uda przejechać, to zaraz będzie z naprzeciwka ktoś jechał znowu na prawo. O, teraz to jest luksus. Ale przed chwilą była taka kaszanka, że się nie dało. Co za gówno. Najlepiej postawić znak, że jeszcze tak 2,5 kilometra i sprawa załatwiona jest. Przed chwilą się mijałem z samochodami, jeszcze pod górkę. No tragedia. O, dobra. Tu troszkę lepiej. No i jedź tak 5 na godzinę. No to do wieczora zejdzie. Się nie ma na co umawiać w ogóle. O, jedź slalomem, a zjedziesz na lewo, to zaraz będzie ktoś grzał akurat, bo dla samochodu to jest tam nic. No ale niszczysz sobie opony i podwozie. Zawieszenie. No, już właśnie jedzie. No, to jest po prostu jakaś... A w niektórych gminach, gdzie nie ma w ogóle ruchu, no i weź jedź teraz. Gdzie nie ma w ogóle ruchu, są asfalty takie, że no gładkie jak niemowlaka. No, jedź przez to. Proszę bardzo. Następne. Najlepiej znak postawić. To 50 to i tak ktoś ma dobrze, tylko że samochodem. No, kolejna gehenna. Raptem ile to było? 100 metrów asfaltu przy domach. A, i proszę bardzo. Wyjechałem 9 z minutami. Jest po 13 z 15. A ja przejechałem 25 kilometrów. 4 godziny. Tragedia. 4 godziny siedzisz na foteliku, buja. To jest ciężka praca w tym wypadku dzisiaj. No i co zrobisz? Nic nie zrobisz, bo nie zawrócisz. Następny. Proszę. To jest skandal po prostu. To jest skandal. 3 na godzinę, 2. Żeby gdzieś zjechać, ale nie zjedziesz. Tu trochę widzę asfaltu. Ładowanie w Stawikach 10 373.
Witam w 5:30 rano, piątek, 7 lipca. Wczoraj prawie nic nie nagrałem, pół dnia się męczyłem po wybojach. Masakrycznie było, musiałem skorzystać z agroturystyki, bo byłem wytrzęsiony, wymęczony, cały czas w tej pozycji z tą kierownicą. No nie, no naprawdę to był męczący dzień, żeby tyle czasu zmarnować, bo nie zdążyłem dojechać do pewnego miejsca, żeby znowu naładować się i pojechać dalej. A jak po drodze nic nie ma, no to nie ma sensu się zatrzymywać. Dalej. <laughs> Agroturystyka Borkowo, odjazd 10 387. Za 4 km zdobędę 1000 kilometrów przejechanych. A, dziękuję za miłą gościnę. Ale zaraz. Sobie? Czy za gościnę się? Za ugoszczenie. Jestem sobie w Kolnie i nie omieszkam skręcić kilku ujęć. To jest rynek, można powiedzieć? Czy jak? Pewnie tak. Rynek za koniec. A potem pisz. Weź. Ale co mam pisać? No, a jakbym miał na imię Jan? <laughs> Jan z Kolna. Jestem Rafał z Gdańska. No dobrze. Słuchajcie, co oznacza końcówka 391? To oznacza nic więcej jak przejechane 1000 km od punktu startu, bowiem ruszyłem z licznikiem 9391. Ale co ja mam pisać? Co ja mam pisać? O, a ze mną biegnie piesek. I raz jest z tyłu, raz z przodu, raz z lewej, raz z prawej. Czyżby to był kompan podróży? Trzeba wywalić wszystko z przyczepki, żeby miał miejsce. Wody trzeba ci dać. Chcesz wody? Zaraz zobaczymy, czy z butli pociągnie. No a tu już na Mazurach to jak na Kaszubach. Podobny las, jagód pełno, jagód w bród. O, i pewnie tu ładne podgrzybki jesienią i prawdziwki. O, można kosić. Pięknie. Dzisiaj daję czadu, bo 40 km z hakiem. Jutro Ruciane Nida i Mrągowo. A potem to już z górki. Przed chwilą byłem na ulicy Gdańskiej. Fajnie się miło zrobiło. No, a teraz jadę odpoczywać.
Lasem, gdzie dużo czarnej jagody. Patrz, nie nagrywałem, nie było wiatru. Jestem sobie w Wiartlu nad jeziorem. O. Tu jeszcze muszę uiścić, bo nie mam prądu. Tu sobie postawię namiocik. Aha. A to jest moja suszarnia. Robiłem mokrą kurtkę, a teraz jest sucha jak pieprz, bo jak jadę, wiatr wieje, no i co? I wysusza nawet najgrubsze kurtki. Proste. Fajnie, dobra. A to jest mój widok. O! Z namiotu. Na jezioro. Łódka przed chwilą płynęła. No i gitara. I tyle na dzisiaj. Dzisiaj sobie patrzę na materiały i tam na jeziorko. Nic więcej. Ciepło, fajnie. Mało ludzi, wiecie. Mało. Pola namiotowe kiedyś były zapełnione, że nie było gdzie puszki otworzyć paprykarza. A teraz za granicę, czy jak, za drogo, pola namiotowe. Do potem.